Szczęść Boże, kochani, witam Was bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. U mnie taka sytuacja. Patrzcie. Jedziemy, tak? Tralala. Yo. Yo. <laughs> Tak. Pierwszy raz to robię, nie wiem, o co chodzi, ale... Pa, teraz. Tylu ludzi, tylu ludzi dzisiaj ćpa. Stres, depresja, sensu życia brak. Swoje smutki zatapiają w alkoholu. Szybki seks, gdy wracają do domu. Mnóstwo kłamstwa, udawania pełni masek. O dekalogu zapomnieli, z przykazaniami na bakier. Nigdy szczęścia nie znajdują, więc muszą udawać, że je mają. Jo, tak jest. O dobrym Bogu już dawno zapomnieli. Od sakramentów już na dobre się odcięli. Więc się nie dziwię tym wszystkim ludziom. Sam taki byłem i w grzechach tkwiłem. Depresja, ciemność, brak chęci do życia. Zwykłe czynności sprawiały mi trudność. Stwierdziłem wtedy, że już nie mam po co żyć. Miałem pragnienie obrócić się w pył. Wtedy z całych swoich wszystkich sił zawołałem do Boga: Boże, błagam, pomóż mi. Poczułem wtedy czyjąś obecność i w sercu bardzo ogromne ciepło. Od tego czasu wszystko się zaczęło. Depresja znikła i wyszedłem z cienia. Z cienia szatana, który trzymał mnie w swych szponach, do przedziwnego światła, które jest dla nas. Jezus dotknął mego serca na poważnie. Poczułem wielką radość i zasnąłem normalnie. Przedtem wtedy w ogóle nie mogłem spokojnie spać. Ciągłe lęki, depresja, leki trzeba było brać. Jo, tak? Właśnie, tak. I tak to się wszystko zaczęło. Ta podróż z Bogiem, aby dotrzeć do celu. Słowo Boże zacząłem czytać codziennie. Stąd wiem, co robić, aby żyć wiecznie. Tak jest, tak jest, no. No takie, no co wymyśliłem dzisiaj, takie no. Dobra, jedziemy dalej, taki jeszcze pan. Skorzystałem również wtedy ze spowiedzi i poczułem, że wychodzi ze mnie to, co we mnie siedzi. I do dziś ta droga trwa. Modlitwa różańcowa każdego dnia. Haha. Takie coś wymyśliłem dzisiaj, kochani. <laughs> No zabawy, no. Nie jestem żadnym jakimś tam raperem, kochani. Jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że e, adoracja, adoracja Najświętszego Sakramentu e, i korzystanie z sakramentów, oczywiście, kochani, to jest petarda, jest moc. E, i jest moc, kochani, no. I jest moc. Naprawdę. Życzę wam wszystkiego dobrego, wszystkiego Bożego na każdy dzień. E, może są tu ludzie, którzy nigdy jeszcze nie chodzili, nie korzystali z sakramentów. E, właśnie żyją w jakimś gnoju, w grzechach. Mi, mi po prostu e, grzechy moje powodowały to, że cierpiałem strasznie, miałem depresję, właśnie lęki. E, I, i to było powodem tego, że nie, nie czułem się szczęśliwy, ale gdy poszłem do sakramentu pokuty i pojednania, e, teraz staram się żyć codziennie Bożym Słowem, korzystać z sakramentów, modlitwy różańcowej, tego, co daje nam Kościół Święty. E, I jest moc, kochani. Jestem szczęśliwy, radosny, pełen nadziei, pełen wpatrzony w niebo, w nagrodę życia wieczną. Także trzymajcie się cieplutko, kochani. Pa, pa, z Panem Bogiem. Pokój, dobro, pomódlcie dziesiąteczko za mnie, dobra? Fajnie.